Siema widzowie, to ja Wolnek 123, dawno nie nagrywaliśmy. Jest nowa miejscówka, jest jakby, są medaliony, chyba jest jeszcze jeden nowy medalion, jest jakby nowe skiny ze Squid Game dodane i te stare są. Polecimy na nową miejscówkę, akurat kiedyś były flagi, dalej są, ale nie nagrywałem tego. Ogólnie polecimy na tą nową miejscówkę, mam nadzieję, że jest nowy medalion, ale zobaczymy. A bo na początku to się nie pojawia, okej. Dawno nie grałem, widzowie, miałem dużą przerwę. Bo moja siostra miała urodziny, kupiliśmy też takie zwierzę, chomika. Widzowie. Mam 3 zwierzęta w domu. No i chyba jakaś nowa broń jest dodana, ale wiem, że jest nowa miejscówka i chyba nowy medalion. To zaraz zobaczymy. Widzowie, ja dawno nie grałem, możecie spróbować i zalajkować mój kanał. Ale zobaczmy. 1, 2, 3 i 4, więc jednak jest ta nowa miejscówka. Ta nowa miejscówka nazywa się Dystopia. No i tam jest nowy medalion. Zobaczymy, co robi. Bo jeden ma podwójnego jumpa, drugi leczy, a trzeci no to szybciej się poruszasz, jak robisz ślizg i szybciej biegasz. A ten zobaczymy, co robisz. Ja ogólnie miałem wszystkie medaliony, tylko jak miałem jumpa, to tego, znaczy, że podwójny skok, to tego nie nagrywałem, jak miałem ten medalion. Ale nagrałem shortsa, bo tak na szybko. O, i to jest ta nowa miejscówka. Wkraczasz do lokacji. Dobra. No zostaw mnie, pajacu. Nie, nie. Tylko chcę cię zabić, okej? I git, no. Dawajcie, że dacie mi zabić medalionów i jak ja zdobędę medaliona, no to tobie pójdę. A w ogóle, widzowie, zobaczymy, jak wygląda ten nowy boss, bo każdy boss ma jakby inny kolor. I są chyba spoceni gracze, bo od razu już jest medalion, widzowie, więc chciałem powiedzieć, że nieźle. On jest zielony, widzowie. Ale, ej, mam pytanie, czemu do mnie bijesz? Chciałem tak pokojowo. Widzowie, wiecie, pokojowo, miło, a on zaczyna już, jak zawsze. Połowę HP stracił, no super! Jak dobrze tu są ci gracze. Nara, przykro mi, ale bardzo.
Heli! Heli! To jest helikopter, widzowie? Helikopter? Co? Co, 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 co? Nie. Nie, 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 nie. Zginąłem, dobra, widzowie. Widzowie, chciałam powiedzieć coś takiego. Zginąłem, okej? Zginąłem, ale widzowie. Może zginąłem, ale odkryliśmy nową rzecz. Są, widzowie. Ja nie powiem są. Są statki, widzowie. Statki, na ekranie też są, ale statki są, widzowie. No, kozacko. I one pewnie strzelają kozacko, no to statki są, no ludzie. Statki. Mega kozacko. Odkryliśmy już nową rzecz, która została w tym update'cie dodana. Jeszcze nowy medalion i ten miejscówka. No na pewno to są nowe rzeczy. Tam jeden medalion był zgliczowany pewnie. Tam był jakiś, były problemy, ale jak są to, widzowie, jak jest dodany statek, ja bym chciał go przetestować. Ale prawie zdobyłbym medalion, gdybym go zabił. Chyba żebym uciekł, złapał go i no wiecie, tak jak w pierwszym odcinku w tym sezonie. To jest trzeci odcinek, bo ja ostatnio, no widzowie, mam przerwę. Ale ja to trochę słabo grałam, bo ja mam mega słaby. Ale ostatnio odkryłem i miałam egzotyczny Piff Puff, tylko to był mój jedyny egzotyk, który miałem w tym sezonie. Ale nagrałem z tego shortsa. Jak nie oglądaliście, to możecie pooglądać, zasubskrybować ten odcinek, tamten short. Lecimy znowu na tą miejscówkę, widzowie, ale ja bym chciał jakby, ciekawe, czy na tej miejscówce jest ten samolot, bo bym go wziął, bym wziął jakieś itemy, poczekał, jakbym go zabili, zabijał i wiecie. Przetestujemy sobie medalion i mityk. Ale pif paf pompa, ta double pompa jest fajna ogólnie. No to wiecie, no double pompa. I to fajna pompa jest. Ja w ogóle, jak nie nagrywaliście, to ja wygrałem moją pierwszą rundę i widzowie, tam gdzie zrobiłem ten short, to była ta runda i widzowie, nie zgadnijcie, co się stało. Zrobiłem headshota piff-puffem, z piff-puffem, no, swoim egzotykiem. A ciekawe, gdzie jest ten samolot, bo byśmy mogli zobaczyć, no i polecieć. Może w następnym odcinku znajdziemy ten samolot czy coś takiego. Widzowie, wiecie, o co chodzi.
Nie zadało full damage. No ej, ale widzowie, chciałam powiedzieć, że mega spoconi, ja gram z mega... Chciałam powiedzieć, że gram z mega spoconymi graczami. Oprócz tego, no jak patrzcie, jak oni już zabijają to w sekundę. Nara. Okej, nie zauważył mnie. Fart, fart. Nie! No on kampi, nie, on kampi, widzowie. Jeszcze raz, ostatnia taka próba, ostatnie takie, bo nie bym chciał mega zdobyć ten medalion. Może w tym odcinku nie zdobędziemy, będą inne odcinki. Jak zdobędziemy może ten medalion i ten samolot. Ale odkryliśmy nową miejscówkę, widzowie. Znaczy, no tam już była odkryta, bo raz poleciałem na nią, ale nie zdobyłem medalionu, więc nie wiem, co robi. Nie wiedziałem o tym statku. Oj, ej, lagi na początku. O kurde, nie trafiłem. Muszę też podpracować nad celem. Przypomniał mi się, jak Fortnite jest fajny. No, ostatnio dawno nawet nie grałem, więc trochę fajnie, jakby tak po czasie wrócić. No ale ja gram z jakimiś teraz mega spoconymi graczami. Oni w sekundę już zabijają tego bossa i te rzeczy. No z minutę to trwa. Ej, czemu w każdym miejscu... Czemu tu nie ma medaliona? Raz, dwa. Nie gadaj, że przemieścili medaliona, czy co? Raz, dwa, trzy. A nie, bo tutaj właśnie z tym medalionem double jump był problem, więc może go usunęli. Albo go dali tutaj. Ale był problem i usunęli go chyba przez chwilę. Ale nie wiem, czy to dalej jest usunięty. Statek! Statek, lecimy tutaj! To jest statek! To jest statek, to jest statek. Ta, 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 ta.
Powiedz, że to jest statek Darbra? Jaki ładny statek! Chcesz powiedzieć, że tak wygląda nowy statek, widzowie? Tak nazywa się ucieczka. I to jest trochę jak helikopter, dlatego, bo to działa tak, widzowie, że jakby po prostu możesz zrobić to nitro, możesz niżej, wyżej i po prostu to nitro. To działa, widzowie, to jest taki, po prostu inaczej wygląda, ale działa tak jak helikopter. Się nim leci jak helikopter, tylko po prostu inaczej wygląda, ale git. Myślałem, że on będzie na przykład strzelał czy coś, wiecie. Co nie, widzowie? Jakieś takie strzelanie czy coś. A to prawie tak tylko działa jak helikopter, tylko inaczej wygląd. A tak to tak słabo działa. Szczerze, widzowie, trochę słabo. Nie, drugi helikopter! Oh my god! Ale ten helikopter ma dużo miejsc. Ktoś wsiadł do helikoptera! Nie, ktoś wsiadł do helikoptera! Nara? Nara, nara? Please, tylko daj przeżyć, okej? Daj tylko przeżyć. Tylko przeżyć, pamiętajcie. Widzowie, tylko przeżyć. Tylko przeżyć, tylko przeżyć jak chcę. To moje największe marzenie, to tylko jest przeżycie. Ktoś mnie goni, na pewno. Widzę, że nowy automat. Okej, okej, nieważne. Dominik, tylko to wygraj. Pamiętaj, ja jestem bardzo dobrym graczem. Ja ani razu nigdy nie zginąłem. Wiecie, widzowie, o co chodzi. Jestem najlepszym pro playerem. I to wygram, obiecuję. Tą bitwę. Tylko muszę zabić wszystkich, wziąć tego medaliona, spadać, bo mam poduszki i nara.
Widzowie, obiecuję, wygrywamy to. Muszę zdobyć ten medalion. I jeszcze przetestowaliśmy statek. Co może pójść źle? Tylko same dobre rzeczy. Oh my god, proszę, już boss się pojawia, tylko żeby się na mnie nie fokusował. Jak ma pod koniec życia, no to ja używam launchpadów, biorę medalion, zabijam ludzi, albo uciekam i biorę medalion. Mam plan. No czemu we mnie? Ej, czemu we mnie? Czekaj. Biorę medalion i uciekam, albo go zabijam. Uciekam. Let's go, baby, nara! Usunęli medalion. Usunęli medalion! Widzowie, dobra, to jest słabe. Ja nie mogę, widzowie, już wam wszystko wytłumaczam. Pewnie chodzi o to, że... Dobra, uciekam, stary. Widzowie, ale... Ej, spokojnie, typie! Dobra, widzowie, chciałam powiedzieć, że to jest taka mega słaba wiadomość. Jakby przesunęli bossa do właśnie tej miejscówki, tam usunęli bossa, ale nie dostaje się medalionu, tylko mityka, no, broń. Więc mega słabo, widzowie. To jest taki minus, naprawdę, widzowie. Mam rangę B. Może jak zdobędę rangę A, widzowie, to może jest taka kwestia, że jak zdobędę rangę A, Bo raczej zdobędę, to zdobędziemy jakiegoś egzotyka, ale nie wiem. Bo muszę szybko zabijać graczy, żeby zdobyć ten rangę A i egzotyk do sejfu iść, bo ja raz miałem egzotyka, to był ten Piff Puff Double Pompa. Możecie zasubskrybować, zalajkować kanał, ale dobra, nieważne, widzowie. Czekaj, ile trwa ten odcinek? 16 minut, spokojnie, bo ja myślałem, że to już. Oj, sorry, widzowie. Dobra, git, widzowie. Sorry, sorry, widzowie, ale okej. Dobra, lecimy gdzieś na bitkę, jakby była, i idziemy do strefy. Kurde. O, ktoś tam chyba był. O, już jesteśmy w strefie. Chyba za robale się jeszcze zdobywa expa, ale tylko mitykę dostałem. On chyba już był, raczej no był. To jest to miejsce, widzowie, ale dobra, nie. Ja potrzebuję killi, killi. Nie, nie używam kulki, bo może będzie do ucieczki. A tam właśnie chyba coś jest i to jest może statek? Czy co to jest? Ale bronie są, dobra. Dobra, git, bronie jakieś. I to dobre bronie. Nie, no bierzemy to, człowieku. A można robić double pompę? Powiedz, miałeś do mnie problem? Nara, gościu. Widzowie, on miał do mnie problem, ale na spokojnie. Mamy double jakby pompę, ale jakby, widzowie. Oprócz tego mamy ten granatnik. Co to jest? Co to jest? Hej! Co to? OMG! Widzowie, chcecie powiedzieć, że jakby stałem się jakimś robalem, bo był robal, nacisnąłem szagrat i przez to jakby weszłem do niego i mogę skakać, widzowie.
Oprócz tego, że mogę skakać, bo to jest fajne. Widzicie? Mogę skakać. No, bo jakby w niego weszłem, mogę zrobić takie turbo. Patrzcie, jak przyciskam tak, to mogę zrobić takie turbo. I oprócz tego, że jakby jak się strzela, bo na PS-ie jak się strzela, no to jak tutaj będziesz w tym robalu i tak przytrzymasz, to możesz do niego wejść, no i jakby wchodzisz do niego, jak używasz tego, że strzelasz na PS-ie, no to robisz takie turbo i możesz tak skakać. Nie! Robal! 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 Robal, żyjesz? Dobra, żyje Robal. A on jest chyba tylko do przemieszczania. Ale fajne. Kamehameha! Ale fajne takie do przemieszczania. I fajny robal. I to można się fajnie przemieszczać. Robalu, jesteś super. Naprawdę. Mi się podobasz, Robalu. Ej, kozackiem! Ja potrafię... Nie. Medaliona zabili! Dzień dobry, panie Bobrze. Nara. Skurczybyk. Chodź, Body. Nie. Musimy go zabić. Chodź, młody. Chodź tu! Nie! Zabił mojego pana Bobra! Aha, zginąłem, nara. Dziękuję, dziękuję! Zabił mi mojego pana Bobra. Ja nie mogę, dobra. Zabił mi mojego pana Bobra, widzowie, tak go nazwałam, ale możecie zasubskrybować mój kanał, widzowie, i do zobaczenia, pa pa!